Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. W ten poniedziałkowy poranek chciałbym kontynuować nasze rozważanie na temat modlitwy Ojcze Nasz, modlitwy Pańskiej, modlitwy, które, którą zostawił nam e, nasz Pan Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, w Ewangelii e, Mateusza w szóstym rozdziale od dziewiątego wersetu. Mamy właśnie tam e, taki wzór modlitwy, którą zostawił nam Pan Jezus Chrystus. W jaki sposób mamy używać tej modlitwy? No właśnie, tak jak powiedziałem już, jako wzór, według którego mamy układać naszą modlitwę, ale także jako modlitwę, którą możemy używać, ale właśnie w taki sposób zrozumiały, z wiarą, czcią i z, ze świadomością tego, co wypowiadamy. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy właśnie werset po wersecie przez najbliższe kilka dni yy, omówili sobie tą modlitwę, żeby ta modlitwa Ojcze Nasz była modlitwą świadomą, którą wypo- wypowiadamy ze zrozumieniem, z wiarą i czcią należną Bogu. Czego uczy nas modlitwa Pańska? No właśnie w pierwszym wersecie tej modlitwy czytamy: Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Wstęp do modlitwy. Czyli to Ojcze Nasz uczy nas, abyśmy, gdy się modlimy, żebyśmy mieli świadomość, że zbliżamy się do Boga, żebyśmy zbliżali się do Niego z pewnością, jak do Ojca, z czcią, z dziecięcą postawą, z zaufaniem, ze właściwym zrozumieniem Jego suwerenności, Jego mocy, Jego majestatu. A po to, żebyśmy, kiedy się modlimy, mieli świadomość tego, że zwracamy się do Boga, a zarazem do naszego Ojca, który jest w niebie. Radości w Panu, do usłyszenia, jeżeli Pan Bóg pozwoli, jutro w Słowie na Dobry Dzień.